Wow. <clears throat> Wiesz, co osobiście uważam? Osobiście uważam, że nieważne jest, kto głosi. My często mamy, widzimy jakiegoś brata lub siostrę gdziekolwiek i już mamy, a ten będzie mówił to, ten pewnie to, ten, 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 ten. I dupa zbita. Lepiej to sobie wyobrażaj, że apostoł Paweł głosi, jak ktokolwiek mówi gdzieś tam. I wczuj się w Ducha Świętego, żebyś w ogóle coś wziął. Osobiście uważam, że Jezus bardzo zrobił rzecz dla nas, nam przysługę taką, że przyszedł jako <clears throat> sługa i baranek, bo jakby zstąpił z nieba jako lew z Judy, to byśmy wszyscy w mgnieniu oka pomarli, zginęli, rozumiesz? Wyobraź sobie lwa z Judy, który występuje z nieba, ale widzisz, Bóg jest miłosierny. Jezus się narodził jako małe niemowlę w Nazarecie, skromnym, żeby po prostu czasami kogoś nie zabić swoją świętością i tego, kim On jest. I Jezus musiał mieć taką, musiał się wcielić w postać sługi i musiało tak to wyglądać, ale to nie jest, to nie jest Jezus ten, który był na ziemi. To nie jest jego obraz. On zawsze był lwem z Judy i wraca jako lew z Judy i zawsze jest Synem Bożym, który tchnieniem w ogóle jest słowem swoim podtrzymuje świat i wszystkim daje dech życia, rozumiesz? Miliardy ludzi, ale Jezus jest Panem ich oddechu. To, że bierzesz kolejny oddech, to tylko dzięki Jezusowi. Chodzi o to, żeby się Boga bać. <clears throat> I tyle. I wtedy jest wszystko na miejscu. Nawet jakby jak Jezus by wracał jako lew, to ja mogę być nawet, niech mnie zabije nawet to przyjście. Dlaczego? Bo mnie Jezus jak wskrzesi. <laughs> Bo mnie umiłował. Jak w ogóle my dzisiaj rozumiemy miłość. Bo wiesz, mi miłość, jak nie znamy Jezusa, nie poznajemy Go. Wczoraj dostałem słowo. Jezus na tyle da się poznać nam, komukolwiek, na ile ty jesteś Nim zainteresowany. A reszta to jest fikcja jakaś w ogóle i mrzonka. Jak nie znamy Jezusa, To, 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 to my rozumiemy miłość Jego do nas w bardzo krzywy sposób. To jest mrzonka w ogóle. <clears throat> To jest mrzonka, co my rozumiemy. <clears throat> Kłamstwo, fikcja. Można się tam wysilać, żyłkę tam nadlapnie, że i tak się nic nie stanie, rozumiesz? Bo to on, on z ciebie musi wyjść. To on z ciebie, ale on, żeby z ciebie wyszedł i zaczął robić swoje rzeczy, no to ty musisz się uświęcać, musisz umrzeć na krzyżu prawdziwie i musisz robić dużo rzeczy. Współpracować z Bogiem i z Jego łaską. Ech. Łaska ma trzy zadania. Pierwsze, zbawiła nas za darmo. Nic nie zrobiliśmy. Zasługowaliśmy na piekło, to też dobrze wiedzieć, ale łaską zbawieni jesteśmy. I ten pierwszy punkt, on jest w ogóle taki, że jak my nie zrozumiemy pierwszego, to my nie będziemy się uświęcać i nie zrozumiemy i nie, nie wypełnimy swojego powołania. Bo ostatnio ludzie mówili, że nie, nie wiedzą, na co są powołania. Ja nie wierzę w to, bo wystarczy chwilę, że pogadam z każdym i ja wiem, kto jakie ma powołanie. Bo, bo widzę, co ludzie mówią, jakie mają pragnienia, co by chcieli robić. Tam to jest powołanie, tam. Tylko problem jest, dlaczego ludzie nie wchodzą w powołanie. Więc pierwsze to jest dar zbawienia i to jest <clears throat> obszerny temat. Ja wam powiem, wszystko się już dokonało. Wiesz, na co czekamy? Tylko na to, żeby Jezus się objawił w chwale, czyli na całkowity Jego obraz w pełni, że zobaczymy, jak On tu przyjdzie. Tylko na to czekamy. Bo wszystko już się dokonało. No, wszystko się już dokonało. I, i, i dar, i myślę, że, że ludzie mogą się nie uświęcać, możemy źle, źle się uświęcać, źle rozumieć uświęcenie i, tym, i, i nie, nie będziemy wchodzić w powołanie, jak nie zrozumiemy tego, że tego daru i co się w nim zawiera.
No.
Czekaj, bo nagrywam, wiesz?
Dobra, ja
No. Yy, tego, co się w tym zawiera. Jaka jest, jak to się mówi? No co jest w tym pudełku? Zawartość zbawienia. To, że jesteś królem. To, że jesteś świętym. Wierzysz w to? Bo wiesz, wiara w to, że jestem święty, tak? Mnie uświęca, bo ja nic nie zrobiłem. Jezus wszystko zrobił. Ja nic sam nie mogę zrobić. Pierdnąć mogę. Ale to też nie z siebie, bo to ciało w ogóle jest Boga, tak? Ciało mamy dawać na ofiarę żywą. Mm, to jest nieprzyjemne. Ale wpierw musimy zrozumieć, bo wszyscy to zrozumieli, że Bóg umarł za mnie i ko- kocha mnie. Ale wiesz co, jak to dobrze zrozumiesz, to ty naprawdę będziesz uświęcone życie prowadził. Bóg jest miłością po pierwsze. Nie ma takiego Bóg kocha mnie. No Bóg kocha, tak, ale On jest miłością.
On jest miłością. Cały czas gorącą miłością. Pała zazdrosną, żarliwą o ciebie. Pytanie, czy tego doświadczasz na przykład, tak? Bo to też się zawiera w tym zbawieniu. Tak? <coughs> Chodzi o poznanie. <coughs> A poznanie to nie jest, że wyczytam w Biblii coś, albo że ty mi coś powiesz, tylko ja muszę iść na pięć godzin i walczyć o to, żeby mieć poznanie. Nie iść se, wiesz, do kina, tylko idę w ogóle poznać prawdę. Bo w kinie to ja będę, wiesz, z diabłem siedział w ogóle. A chrześcijanie mówią tak, no ale przecież można chodzić do kina. Albo można mieć choinkę. Można mieć nawet pięć choinek. Tylko w ogóle nie chcę taki temat w ogóle o, o rozmawiać, bo... bo <laughs> wiesz co, nie mam jak odpowiedzieć na takie pytanie w ogóle. Patrz, wszystko możesz. <laughs> Wszystko możesz. Bądź wolny. Tylko jaki owoc wyda to twoje chodzenie do kina. <clears throat> Albo coś. Chodzi o to, żebyś był mądry, rozumiesz? To nie chodzi, że Bóg zabrania chodzić, chodzić do kina, mieć drzewko w domu. Niczego Bóg nie zabrania, tylko chodzi o to, że jak ty zrozumiesz ten pierwszy da- dar tej łaski, to ty zaczniesz już nie chodzić do kina. Rozumiesz? Może ci się zdarzy. Przez filmy Bóg też mówi. Ale chodzi o to, że ty zaczniesz poważnie traktować to wszystko. Bo zacznie co? Duch się uwalniać. Wiecie, że my się uświęcamy tak naprawdę tylko wtedy, kiedy duch się uwalnia. I tego się musisz nauczyć. To nie przyjdzie tak. Kiedy duch się uwalnia, to ty już masz tak potąd. Już sobie tam przebywasz, rozumiesz? I duch cię uświęca. Ale najpierw ty musisz nakarmić się słowem, musisz modlić się, szukać Boga całym sercem, żeby się umieć to się nauczyć. Wejść, w co, w co wejść? No w Bożą obecność. Chodzenie w duchu. I to cię będzie uświęcać, tak? Oni, że się spiną i dzisiaj się tyle modliłem, czytałem słowo i to oznacza, że jestem uświęcony. Nie. To dobrze, że to robisz i uświęcenie przyjdzie. Poczekaj na owoc. Trzeba być cierpliwym. Ale mówię, nie rozumiem, Bóg nas kocha, Bóg jest z nami w ogóle. W ogóle wierzymy w to? Że Bóg jest we mnie i, z nami, i w ogóle z... Duch jest, Boga jest nade mną. W ogóle z... Słowo mówi tak, jesteśmy z Boga. Dziękuję. Wiesz, że mi takie coś wystarcza. Na przykład jestem, jestem z Boga. Z Boga jestem. Ja nie muszę tego, bo wiesz, ja i każdy, każdy jest w procesie, tylko przygląda się temu swojemu procesowi. Naprawdę, proszę cię, czy jak nie idą jakieś zmiany, tak, to też pytaj braci, których Duch Święty ci kieruje, jakichś dojrzałych, tak, żeby ci może coś wskazali, tak? Ale Bo naprawdę mówię, brakuje takich ludzi silnych duchowo. Musimy słabnąć w ciele, żeby być silnym duchowo. Tak to wygląda po prostu. Bo i, i to faceci. Faceci to mają zrobić. Kobiety nie mają być silne. Nie jest powołanie kobiet, żeby być silne. Mogą być silne w wierze. Oczywiście, że tak. Ale to facet daje kierunek. Tak samo jak w małżeństwie. Facet daje, rozumiesz? Facet mówi tak. Jedziemy do Colorado w góry. Ale widzisz, żona mówi amen. Czuje, wiesz, power, który idzie od Boga przez mężczyznę, ale na tej wycieczce, wiesz, my, my często mężczyźni możemy pobłądzić i <laughs> te, te dróżki poboczne w mądrości Bożej twoja żona ci powie na przykład, o tędy. A ty, come on, yeah, jedziemy, rozumiesz? Ale to jakby ty nadajesz kierunek tej, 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 tej podstawowej rzeczy, ale żona jest pomocą i ona, faceci często możemy być, mądrością Bożą mogą nas kobiety przewyższać, tak? I innymi rzeczami, modlitwą <clears throat> i innymi. One wiedzą lepiej. Tyle, że mówię, że no, bo znowu dzisiaj tak ten temat tak trochę widziałem, że wiecie, jak i kiedyś to nawet siostra mi mówiła jedna, że kobiety gorzej znoszą i zgadzam się z tym, jak są, nie mają mężów. Facet jak nie ma żony, lepiej, lepiej, lepiej to znosi. Da radę. Ja nie mówię, że my faceci tak się poddajemy, oglądamy telewizor, kapcie i wiesz, piwo w lodówce. Byłem w pracy i jestem mężczyzną. <laughs> Ja nie mówię, że ja jestem jakiś, wiesz, idealny. To nie chodzi o to. Chodzi o to zawsze, żebyś kierunek widział, w jakim chcesz zmierzać i modlił się o to do Boga i walczył o to. <clears throat> Duch Święty będzie walczył z tobą. On cię będzie uświęcał. Duch Święty jest w ogóle po to, że on cię, żeby cię uświęcał. To jest w ogóle, patrz, Jezus wysłał nam Ducha Świętego. Zapłacił na krzyżu. Następna rzecz. Zrozumienie, co stało się na krzyżu. Jaka cena została zapłacona, bo jaka waga została zapłacona. Ale ja mówię, to musisz przez objawienie, tak? I to objawienie będzie pracować w twoim sercu. I ty, i to jak ty to zobaczysz, tak? To zmieni ci się, jak to powiedzieć? Już nie będziesz patrzył krzywo, tylko aha. Dobra, to ja śmigam, jedę się modlić w ogóle. W ogóle ten świat to w ogóle, wiesz, jak ziarko prochu, w ogóle nic nie warte jest. To, to się dzieje, jak poznanie Boga jest, tak? I stajesz się coraz bardziej konkretny, ty, Chrystus w tobie. Jego siła, sobie wyobraź, jaka siła jest w tobie. Jak Chrystus mieszka w tobie, rozumiesz? Mieszka, jak już masz z nim relację. Mieszka, rozumiesz, jaka to jest siła w tobie? I ta siła, jak wyjdzie, czy w kościele, czy głosi Ewangelię, czy cokolwiek robić, gdziekolwiek będziesz, to ludzie będą czuć tą siłę, rozumiesz, nie z tego świata! Od ciebie. I nie zawsze w okrzyku, ale ona będzie wyczuwalna, rozumiesz? Autorytet wyczuwalny. I tak było z Jezusem. On w ogóle, on w, w, co, co zrobił Jezus? Ty go tak, wstań.
Gostek wstał i <laughs> szedł za nim. Jezus mówi, pójdź za mną. Widziałeś to, jak Jezus uwalniał słowo? Jezus jest w ogóle słowem. Słowo przyszło. Chodź za mną. Pójdź za mną. To nie było żadnego zastanowienia i ze strony Jezusa, i ze strony tego, co... Gostek wstawał i poszedł za nim. Autorytet. Z mocą i władzą Jezus nauczył, tak? I to jest kolejny znowu etap, trzeba być poddanym Bogu Ojcu, tak? Ale mówię, że Bóg jest z nami, Bóg jest miłością, jakby to zacząć. I to wprowadza nas w uświęcenie i wiesz, i jakby jak my się uświęcamy, to my jesteśmy zdolni też wejść powoli w swoje powołanie. Trenować to powołanie, obracać tymi talentami, tak? Rozpoznawać, tak? Im bardziej jesteśmy dojrzali i uświęceni, tym bardziej rozpoznamy powołanie. Po prostu. Ale mówię też właśnie, żeby, wiesz, kobiety jak nie mają tego, a wiesz to, to gorzej znoszą i, i, i kobietom bije na, na, na banie. Facetom też bije, ale kobietom bardziej bije na banie, uważam. I, i, i w taki sposób na banie może, może, może im bić, że diabeł przez nie będzie działał i będzie wprowadzał, wiesz, syf jeszcze do kościoła większy, rozumiesz? Ale to, że syf przez nie będzie diabeł wprowadzał, to jest wina nie ich, tylko nasza, facetów. Bo my mamy stać na straży. I żebyśmy znowu nie zawalili tak jak Adam w ogrodzie, tak? Mówimy, że Adam zawalił, tak? To jest najlepsze. Adam zawalił, ale ja nie zawalam. I o sobie też mówię. My mamy nie zawalić znowu jak Adam. Wtedy kobiety będą rosły. Bardzo dobrze będą wzrastały. Tak? Bo wzrost jest indywidualny i w małżeństwie, i w kościele. Żeby dojść do pełni Bożej, do żeby, tak? Tak pisze. I wtedy jak ty, jak... Co to jest uświęcenie? Oddzielenie, wszyscy mówią, dobra. Tylko uświęcenie chodzi o to, że, że patrz, ty znasz Boga, rozumiesz? W skrócie. Wiesz, że Bóg jest z tobą, ale wiesz to po prostu, rozumiesz? Otwierają, widzisz duchem, rozumiesz? Bo ty jesteś duchem. Ty nie widzisz w ogóle świata, tak jak widziałeś to pięć lat temu ileś tam. Ty widzisz jak Jezus, rozumiesz? To jest uświęcony. Rozumiesz? Paweł apostoł mówi, że on go wybrał w łonie matki, żeby objawić, co zrobić? Objawić Syna. Nie Pawła objawić, tylko Syna Bożego objawić w nim i aby głosił Ewangelię, tak? I to jest cały czas proces, który, się, który trwa się i się toczy. Tak ważne jest trwanie, nie? Że o dzisiaj, dobra, dzisiaj miałem dobry dzień, ale jutro sobie odpocznę. Ale <laughs> ja zawsze odpoczywam.
Tak, ja wiem, ciało musi odpocząć. Jak ciało nawet jeden raz jest zmęczone, to namaszczenie się nie uwalnia dobrze podobno. Ale ty się nauczysz, im bardziej właśnie będziesz, będziesz uświęcony, tym bardziej będziesz odpoczywał w Bogu. Nie będziesz robił pustych przebiegów. Jezus nie robił pustych przebiegów. Powiedział słowo, coś się działo. Pyk, pyk. Nie będziesz nigdzie się spieszył. Nie będziesz zajechany, rozumiesz? Będziesz coraz bardziej poruszał się drogą za Jezusem. Będziesz czuł Jego zapach, rozumiesz? I cały czas będzie. I to, że będziesz wiedział, że idziesz za Nim, wszystko inne przestanie mieć znaczenie. I powołanie każdego z nas jest głosić Ewangelię. To, że kobieta na przykład wychowuje dzieci dobrze, ale jak jest sąsiadka, to, to numerem jeden jest nie zajmować się dziećmi, tylko powiedzieć tej sąsiadce o Jezusie. Wiesz dlaczego? Bo jak <clears throat> bo to jest powołanie do kościoła do każdego. Bo jak ona powie, tak, sąsiadce o Jezusie, to przyjdzie i dzieci będą grzeczne. Bo Bóg się zajmie, co pisze? Bóg się zajmie. <laughs> Nadnaturalnie. Przyjdzie i o, dzieci grzeczne są. No dlatego, że poszłaś sąsiadce głosić, bo szukasz Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości. I wszystko jest dodane. My mamy wszystko na tacy, kochani. Słowo mamy. Mamy w ogóle Biblię. To jest wyryte w naszych sercach. Od zawsze słowo znamy. Tak naprawdę. Od zawsze. Pytanie, czy masz świadomość na przykład, że umarłeś, że Chrystus mieszka w tobie. Nie ma Kowalskiego Jana, nie ma tam jakiejś tam... Tylko jest nowy, duchowy człowiek, tak? Z objawieniem, z darami, z powołaniem. Ten, który ma już wszystko. Patrz, Królestwo Boże jest tu na świecie. Jesteś miastem położonym na wzgórzu. Światłem, które świeci. I teraz nie chodzi o to, że teraz ja sobie to w głowie gdzieś wymyślę, że ja teraz tym miastem jestem, tylko ty masz to zobaczyć przez wiarę, bo to już jest fakt dokonany, mówię, bo Jezus już dokonał wszystkiego. Jesteś doskonały w duchu i uświęcony raz na zawsze. I z tego pułapu królewskiego kapłaństwa, świętego, tak? Króla z sercem sługi, schodzisz i uniżasz się tak jak Jezus i bierzesz z niego przykład ten ziemski, tu jest bardzo dobry przykład. I możesz w ten sposób wtedy komuś tyłek podcierać, jak to kiedyś słyszałem bardzo dobrze. Ale tylko z tej pozycji już, że jesteś królem, kapłanem. Rozumiesz? I mieszkasz w Królestwie Bożym. I twoim tatą jest Ojciec Bóg, tak? I, i, i nie mieszajmy nigdy prawdy, a pokory. Bo jesteś królem, jesteś kapłanem. Jesteś czysty, święty, niewinny, nieskalany.
Ludzie często mówią o grzechu, ale powiem tak, jak, jaki grzech, dobra? Jaki grzech? Bo ja nie rozumiem innej rzeczy. Znaczy nie rozumiem, ja, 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 ja nie wiem, jak ludzie rozumieją grzech. Bo zrodzony z Boga nie grzeszy. W Królestwie Bożym pisze, pisze w ogóle, że my z nieba, wiesz, oczekujemy. I Jezus wywrócił rzeczywistość. I teraz pytanie tak, czy ty masz w ogóle mentalność w tym umyśle dawnym, te myśli dawne, wierzysz, nie, że, że, że grzeszysz? Biblia mówi, że upadamy. Oczywiście, że tak, tak. Ale upadł jako święty, jako czysty, jako niewinny, tak? Jak ty, bo chodzi mi o to, że jak ty masz mentalność, że ty co chwilę jesteś jakiś niedoskonały. My nigdy nie będziemy nigdy jesteś doskonali. Doskonały jesteś raz zawsze w duchu. I to masz zobaczyć. Bo jak to zobaczysz, coraz bardziej ci tamto zobaczysz, to, że jesteś doskonały w duchu, to, to co zrobił Jezus, to przede wszystkim też od, będziesz mu coraz bardziej oddawał chwałę. I to, że to coraz bardziej będziesz widział Jego dzieło, ten pierwszy element dar, tak? To wszystko, co jest z tym związane, bo tego jest bardzo dużo, to to, to cię będzie uświęcać. To cię będzie uświęcać. To, co Jezus zrobił, nas uświęca. Tak? I wprowadza w powołanie. Bo my w ogóle w Nim żyjemy. My w Chrystusie żyjemy. To jak, jak w Chrystusie, jak żyję, to ja mogę grzeszyć. Że co zrobię? Na, dla mnie na przykład, to jest, wiesz, to jest grzech? To jest nieprzyjęcie całego tego wszystkiego, co zrobił Jezus. I w ogóle dla mnie grzechem jest niechcenie poznania Jezusa. I niechcenie poznania tego. Niechcenie pójścia za Jezusem. Niekochania, nie uwalniania miłości, nie uwalniania nadziei. To co są dla mnie, to jest dla mnie grzech, rozumiesz? A nie tam jakieś, jakieś ja upadnę, że coś tam, że mi gdzieś przelecą złe myśli, że mi coś tam się stanie w ogóle, że palę, że coś tam. Wszystko, co palisz, czy coś, to odpadnie człowieku. Nie walcz z tym, jak z tym walczysz, to jeszcze bardziej, jeszcze się to nasili, bo prawo będzie. Łaska płynie, rozumiesz? Cały czas. Nie ma potępienia. Cały czas Bóg patrzy cię i mówi, mój umiłowany. Bóg jest dumny z ciebie. Bóg się tobą zachwyca. Bóg cię pociesza cały czas. Bóg cały czas cię osłania, rozumiesz? Chroni, kocha, miłuje. Tak, i wychowuje, i karci. Ale jak przychodzisz do Ojca, to on nie mówi, o, źle zrobiłeś i jest od razu bat. To nie jest w ogóle ojciec. Ojciec to cię rozumie, ojciec ci współczuje, ojciec cię wspiera. To jest pierwsza osoba, która w ogóle da ci, doceni cię, doda ci otuchy. To jest, wiesz, jak dostajemy jakieś baty, to do ojca lecimy. I ojciec, wiesz, do kogo, do kogo ja mam polecieć? Do ojca idę.
To Ojciec mnie podniesie. Rozumiesz? Wiesz, jakie to jest podniesienie? Czy w ogóle mamy świadomość, że w ogóle Bóg jest Ojcem w ogóle naszym? Ten, który powiedział, roślinki mają niebo, ma coś stać, wszystko się ma się stać. I teraz Bóg, On jest naszym Ojcem. I On nowego człowieka stworzył. I ten nowy człowiek mieszka w tym, cie- w tym ciele. Po prostu. Także mamy faceci się wziąć garść, topór w lewej ręce, w prawej sikiera i idziemy. Tak? Facet to jest wojownik. Facet to nie jest dobry człowiek. Nie widać mnie, kurczę. Facet to jest wojownik. Każdy. Czy cichy, czy agresywny, czy spokojny, czy gwałtownik, ale jest wojownik. Wojownik. Jezus jest mężczyzną, był mężczyzną. Na ziemi, tak? Nie był kobietą. No i tyle. Dlatego mówię, że problem jest, dlaczego ludzie nie wchodzą w powołania. I, i jakby, jakby zakończając to, to po prostu nie ma wiary. Nie ma wiary w to, co Jezus zrobił. I nie ma wiary w, w poznanie, kim jest Jezus. Prawdziwie. Bo jak my nie mamy prawdziwego poznania Jezusa, to wymyślamy sobie swój obraz Jezusa, ale to nie działa. Rozumiesz? Zostawiamy wszystko, idziemy modlić się, szukać Boga i poznajemy Go. Poznajemy to, co zrobił, kim jesteśmy, kim jest On, jak jest królestwo, że jesteś święty, królem umiłowanym, tak? I tam przychodzi miejsce ukryte, tam przychodzi uświęcenie i tam jest miejsce wejścia w powołanie. Bo im bardziej dojrzały, tym bardziej w powołanie będziesz wchodził. I amen.